Na każdy możliwy sposób jest niekwestionowanym warunkiem istnienia tych wierszy, antywierszy, które pragną ziścić się wyłącznie we własnym, nieprzekładalnym doświadczeniu.
To ja mógłbym być krytykiem, patrz. Znalazłem jak Nowicki.
Tak. Tak.
Jak Nowicki patrzyłem.
Bratem się, tak. <laughs> Fajnie.
Zaraz później jeszcze słowa redaktora Macieja Szczawińskiego. Dytko nie chce, nie umie estetyzować świata. Podgląda go i podsłuchuje w sytuacjach raz trywialnych, kiedy indziej oficjalnych, żargon i uchwycenie nauki. Żargon i uchwycenia nauki. O lirycznych uniesieniach zdaje się nie wiedzieć wcale. Tak powstaje na naszych oczach swoisty rachunek sumienia, sumienia estetyki i etyki jednocześnie.
Tak, fajnie jest. Ja może przeczytam dwa wiersze jeszcze, okej?
Mhm.
O miłości obydwa. <laughs> Tak, owadzia miłość.
Właśnie chciałam o to prosić.
Tak, fajnie. Miałem taką przygodę na balkonie swego mieszkania, że zabiłem owada podobnego do kleszcza, który chodzi po ścianie tego balkonu, bez skrzydełek. Ale po chwili nadleciał owad bardzo podobny do tego rozgniecionego i trochę mnie atakował. Być może moja wiedza jest zbyt uboga i zabiłem partnera lub partnerkę tego fruwającego owada. Wiem, że parki owadów również potrafią się kochać, nie tylko ze sobą, ale i w sobie. Zbyt mało wiemy na ten temat. Być może ja wiem zbyt mało na temat dymorfizmu płciowego i na temat przyrody, w której blisko siebie potrafi być taka parka owadów i razem ruszają na łowy i wszystko robią razem. Może to nie był kleszcz i zniszczyłem wielką owazią miłość. A może trochę jeszcze jedna o miłości będzie wernisaż. Byłem na wernisażu grupy plastyków amatorów. Zwróciłem uwagę na jedną kobietę, panią M, która ma piękny uśmiech, inteligentne spojrzenie, jest wysoka, jest pedagogiem z wykształcenia. I malarstwo traktuje o dzieciach. Myślę, że bardzo kobiece i że mógłby się w niej zakochać. Pani jest jednak zajęta. Ktoś mi powiedział, że ta pani jest już na emeryturze, ale to nieprawda. Choć już nie jest pierwszej młodości, jest szczupła, ale to dobrze. Pani ta nosiła wizytówkę ze swoim nazwiskiem, więc chciała być dostrzeżona, co też czynię. Tak.
Zenon, czy ja bym mógł cię jeszcze prosić o wiersz, ten, w którym zwierzęta stają się coraz bardziej inteligentne, zauważasz tam, nie, czy będziesz go pamiętał, gdzie on był?
Tak? Tak? Tak, ale co tam jeszcze było? Bo to inteligencji
O dobra, to może inny w takim razie. <laughs> Poszukamy ich później.
Aha, wiem, który to jest. Tylko z którego tomiku to jest, słuchaj. Bo ja nie wiem, który to tomiku jest, wiesz? Bo to o słoniach było, wiesz? To chyba było w Delini, nie?
To
O tych słoniach, tak?
dobrze, że co 2 lata, nie co rok, wiesz, bo to byłem To będzie wyszło na spotkaniu.
<laughs> No tak. Zaraz zobaczymy. To było o tych słoniach. Tak.
Tak, zgadza się.
Tak.
I o parze jeszcze, o komarze, który całą noc, to też bardzo proszę nie zahaczymy.
Dobrze, dobrze. Czekaj.
Który trzecią noc brzęczy z rzędu.
Tak, ja wiem, o którymś. Nie wiem, to mówię to już. To już jak, no nie wiem, no nie pamiętam. Czytać, tak?
Tak,
Tak.
już jest.
Pokazywali kiedyś w Teleexpressie słonia, którego karmiła jakaś dama. Był to reportaż z chorzowskiego zoo. Ja też podziwiam słonie. Też próbowałem się z nimi przyjaźnić. Chciałem nawet przejść się ze słoniem wzdłuż wybiegu jak z psem. Może nawet poddać mu się jako przewodnikowi, bo pod pewnym względem zwierzęta mogą być lepsze i mądrzejsze od nas. Kiedyś miałem kasetę ekologiczną pod tytułem Ivory i wiem, że w przeciwieństwie do ludzi, słonie potrafią współczuć jeden drugiemu i w ogóle robić wiele innych wielkich rzeczy. O to się kiedyś powiem. No to tak?
No prawie.
Bo tam też coś było o inteligencji, było coś innego też.
Tak.
Ale to już nie pamiętam co.
Ja panu opowiem też w rewanżu o słoniach w Chorzowie.
Tak?
I kiedyś tam wykonywałem pracę na terenie, takie zlecenie na terenie zoo.
Aha. Aha. Tak.
Wymieniałem siatkę na tej klatce z ptakami, a przebierałem się tam, gdzie słonie.
Aha. Aha. Tak, tak.
Tam, gdzie pracowałem, w słoniarni.
Mhm.
Po prostu w słoniarni się przebierałem.
To nie. Tak, tak, tak.
I tam mieliśmy takie szafeczki metalowe i zwróciłem uwagę na, a to był rok, jak pan studiował, gdzieś 82 i 3.
Tak.
Zwróciłem uwagę, ponieważ był jadłospis słonia.
Aha.
I ten jadłospis był dosyć nieciekawy.
Aha.
Kartofle, buraki cukrowe, brukiew.
Tak, tak. Tak, tak.
Ale pod tym jadłospisem słonia były inne jadłospisy, wcześniejsze. I tam w latach 70. była marchew, <laughs> jabłka, buraki.
Tak. Tak. Tak.
A jeszcze wcześniej, tam we wczesnych 70.
Mhm.
to były banany.
No tak, no tak.
Także w tym jadłospisie słonia były zapisane jakby dzieje
Gospodarki polskiej.
gospodarcze naszego kraju.
Tak, tak, tak.
Bardzo piękną przygodę miałem z słoniarnią.
Tak.
Te słonie tam miały takie otworki. Wyciągały trąby do nas, jak schodziliśmy. I nie można było ich łaskotać po trąby, ani głaskać, bo one pluły potwornie taką przetrawioną zieleniną.
Rozumiem. A może to było pierwszym tomiku, co? O tych komarach.
O komarach, może pierwszy, tak.
O komarku. Było pierwszy chyba, tak.
<laughs> Chyba tak.
Ja może o górach przeczytam jeszcze, bo mi się podoba wiersz o górach. Dobrze pozwolisz.
No, oczywiście. Nawet proszę.
Dobrze. Która jest godzina, Krzysiek?
Ja już wyłączyłem te wszystkie zegarki, teraz zadzwoniło, bo wyłączę to i będzie.
Tam na toalecie jest.
20:02 minuty, 2 minuty po 20.
2 minuty po 20.
Aha, ja rozumiem. To jest tam, wiesz, o co ci chodziło? Emocje. Niektóre małpy, słonie i delfiny są tak inteligentne, że używają narzędzi i rozpoznają się w lustrze. W ogóle zwierzęta są coraz inteligentniejsze. Jednak ludzie są mądrzejsi od siebie samych, więc dystans rośnie. Dlatego trzymam kciuki i życzę, żeby udało się im. <laughs> Mój stosunek do ludzi, nie? <laughs> Właśnie.
O górach.
Mam ten komar, tego komara mam, o którym się chodziło.
A to ten trzy noce, tak? Ten brzęczał czy który?
Tak, to jest ten. O innym, o komarze nie było więcej jeszcze.
Nie było więcej, ale mucha była.
Nie. Mucha była parę razy tylko tak. Komar. Komar napastował mnie 3 noce pod rząd. Myślałem, czy ta noc dzisiaj nadejdzie i nie zostanę ukłuty przez jej narząd ssący, czy nie. Doczekała się ciąży, czy nikt jej nie chciał. Czy miała pecha, a może po prostu to był samiec. Tylko skąd tam wysoki dźwięk uchu? W czwartą noc komar ucichł. Czy wyleciał, czy wyzionął ducha, nie wiem. Ale na tym kończy się ta historia, tak dobra jak każda inna, nie mniej i nie bardziej ważna od innych. Moja historia, historia komara, historia świata. Która godzina w końcu jest? Się nie dowiedziałem.
22 była.
Tak?
22, tak. To spokojnie, to jeszcze jest.
Aha. Dobrze. Tak? 15 minut jeszcze.
Dobrze.
Okej. O tych górach chciałem, tak? To ja o tych górach. Widzę góry. W górach Bóg już nie mieszka. Z gór schodzą lodowce. Ściela się powierzchnia skał. Dramatyczne. <laughs>
Ale jeszcze jest o górach jeden, jak ta porwała taka pomarańczówka.
Tak? Aha. To jest w tej linii, nie? Chyba.
Chyba staliście w domu turysty.
No tak, to jest po maturze taki coś, po maturze.
W domu. Zakopane.
Zakopane. Wrzesień 1980 rok. Byliśmy na wycieczce w klasie maturalnej w Zakopanem. Mieszkaliśmy w schronisku. Zostałem osamotniony, odrzucony, nierozumiejący rówieśników. Wyszedłem późnym wieczorem z owego schroniska na ulicę. Szedłem pustymi ulicami, w całkowitej ciemności. Nigdy dotychczas nie było tak ciemno w moim życiu.
Była to ciemność gęsta i nieprzenikniona. Później, kiedy wyobrażałem sobie doskonałą tonik w ćwiczeniach dla poprawy wzroku, zawsze myślałem o tej właśnie nocy. Wyszedłem napić się pomarańczówki. Nigdy więcej wódka nie smakowała tak dobrze, ciemność nie była tak ciemna.
Ale to wiersz jest napisany 18 lat chyba po tym przeżyciu.
Tak, tak. No jest 18 lat.
Także musiało być to dotkliwe przeżycie
Tak.
Dobrze, po 18 latach wraca.
No właśnie.
Ja, prócz tej infekcji, ja teraz dochodzę do tego czemu, bo od rana się z tym mierzę i nie potrafię, mówię, Boże, co tu powiedzieć na ten temat?
Tak.
Cokolwiek mówię i cokolwiek mi się wydaje, żeby można było powiedzieć, zaraz mi się to staje banalne i mówię, Boże, to jakoś tam budować jakieś dalekie odniesienia, szukać sensów, to ta poezja kpi z tego, szydzi, to przez to.
Tak. Tak.
I teraz czytam jeszcze raz tego Nowickiego, panie Krzysztofie, które pragną ziścić się, czytam już koniec tego cytatu, który zacząłem, które pragną ziścić się wyłącznie we własnym, nieprzekładalnym doświadczeniu.
Tak.
I to jest tak, jak mówię, że to o czym mówię, że to tak te piedestały, których tutaj szukał niedawno pan Żuliński, który mówił, że jak to będzie, on jeszcze nie wie, jak to się skończy, te kilkanaście utworów, niektórych utworów, kilkunastu utworów przejdzie do jakiejś historii literatury. Tutaj jakby w twojej poezji doświadcza się, że to nie tak, nie taka jest dzisiejsza rzeczywistość.
Aha. Tradycja. Aha, aha.
Że po prostu to jest, powiedzieć cokolwiek, to jest tak własne, tak swoiste, każdy z tych doświadczeń poetyckich, że trudno będzie znaleźć jakiś tak wspólny mianownik, żeby ograniczyć go do kilkunastu nazwisk w moim odczuciu.
Osobne takie. Tak. Aha, jednego, który był taki. Aha. Tak, tak.
Że to będzie sieć, to będzie sieć po prostu.
Tak.
Nie.
Jeszcze może coś, Zenon, zanim czas upłynie, bo wiemy, że nas jest ograniczony.
Jutro do pracy.
To na zakończenie roku.
No tak.
13 strona.
Który chce tam jak?
13 strona, ten najnowszy.
No tak 13 strona.
Tak.
Dobra.
Pewien mężczyzna
A ja musiała pewien mężczyzna.
jest zamówienie. Ale to kolejno, tak?
Dobrze.
Przepraszam.
No nie, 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 ja ustępuję miejsca.
Dobrze, dobrze. Czytam. 13. Jak to jest? Która to była? 13?
Tak, tak.
Już? Brzeg?
Tak.
13. Na zakończenie roku. Bardzo pociągała mnie erotycznie pewna blondynka ze splecionymi włosami w koku, o delikatnej urodzie, szczupła i w futrze. Według profesora Zygmunta Baumana, ja myślę, dziękuję. Albo dla pani też, nie dla mnie, tak?
Dla ciebie, Zenon.
Ja nie wypiję tego, dzięki, ale ja pani poczęstuję, kogoś poczęstuję. Nie jestem w stanie tego wypić. Proszę się częstować wodą. Ja sobie wypiję, to mi wystarczy.
Przepraszam, że przerwałem. Według profesora Zygmunta Baumana ja myślę, że ta powabna pani, pyszniąca się publicznie swą urodą, tak nęcąco bliska, a tak przecież niedostępna, a ja, konsument, z góry dyskwalifikowany, którego pozbawiono nadziei. I to jest cytat teraz. Był to cytat. A jednak nadzieję warto mieć moim zdaniem. W, który trochę mnie zna, stwierdził: ja widzę w tobie duży potencjał w sprawach damsko-męskich. Nie wiem, czy ma rację. Ja nie mam własnego zdania na ten temat.
No i to jest właśnie takie otwarte, no proste.
Tak. Tak.
No i to jest też dobrze, bo to jest właśnie odważne. To mi się podoba.
Dzięki. A tu jaki wiersz pan?
A ja bym chciała pewien mężczyzna, bo to jak gdyby obrazuje
Ja też. Tak?
Ja też go czytałem, no już go
pierwsze. Tak, <laughs> no.
No dobrze, dobrze.
zapamiętałem go, mimo że ten tomik mam
Przeczytaj.
Dobrze.
też przez chwilę.
Przysiadł się do mnie mężczyzna, którego strasznie było czuć papierosami. Otworzyłem okno, ale się nie przesiadłem. Pomyślałem sobie, że ten mężczyzna ma może taki ideał mężczyzny. Pewno lubi też alkohol, mocne słowa i łatwe kobiety. Jechał do pracy jak ja. Potem nagle zawołał kolega. Bałem się, że mnie okradną. Mężczyzna miał czarną teczkę i krótkie, mocne palce. Powiedziałem mu, że chcę wyjść na przystanku, a on mówi logicznie: nie widzę przeszkód. A ja: fajnie, dzięki.
Ja myślę, że tym bardziej czas upływa, nie będziemy tego już przyciągać dalej.
Tak, jasne.
Znaczy, spotkanie od początku było mało oficjalne, więc nie ma...
Tak.
Ale Zenon udostępnia książkę zupełnie nieodpłatnie dzisiaj, tak?
Tak, oczywiście.
Więc
Jak mu coś jeszcze zostało.
No właśnie, ja już rozdałem.
każdy, kto jeszcze coś zostało, jeszcze kto jeszcze nie ma, ma.
Ale się rozdał.
Ja już rozdałem jako tako.
No już jest rozdane. No więc
Wszyscy już dostali.
Jako tak rozdałem i
Wszyscy już mają.
wszyscy mają, tak.
wszyscy
Podpisane, tak?
Tak, dedykację jak najbardziej.
mają, tak. Jasne, fajnie.
No.
Ja to pochowam.
Ale się udało mój pseudonim wpisać, także jest w porządku.
Proszę?
Nawet mój pseudonim się udało wpisać, to jest okej.
Tak, jasne. Nie zapamiętałem niestety.
No, kesomiel. Kesomiel.
Kesamil.
Miel, miel.
Kesomiel.
No, kefir sokomielony.
A mielony
Mielony kotek.
Mielony, jak mielony.
kesomiel. Kesomiel.
Mhm.
Dobra.
Tak.
Czyli karminatem.
Kesomiel.
Czyli Andrzej między